Siemano widzowie, w kolejnym odcinku. Miało być regularnie, wyszło jak zawsze, czyli nieregularnie. Trzeci odcinek chyba na kanale, z tego co kojarzę. Zaczniemy tutaj. Dzisiaj mamy 21 lipca.
Pierwszy.
Tak naprawdę trochę się obrobiliśmy i po prostu mamy chwilę na to, żeby pokazać wam, co się zmieniło u nas. Dojrzewają drzewka owocowe. Mamy tutaj kilka. Pokażemy wam. Ale ja mam zakola. Pokażemy wam, jak to u nas wygląda. Tu mamy gruszeczki. Już widać, że są całkiem sporawe. O, dokładnie. Ta gruszka była szczepiona na podkładce. Widać tutaj, chodźcie bliżej. Tutaj widać takie zgrubienie. To jest podkładka, to jest już gruszka odmiana szlachetna. No i widać zgrubienie, że tutaj było szczepienie. Wraz z wiekiem to będzie się trochę podnosiło, więc później będzie wyżej, no ale nadal będzie widać zgrubienie, tak? Widać różnicę kory między podkładką a odmianą szlachetną. Idziemy wyżej, wyżej, wyżej. I sobie mamy tutaj na gruszkach. Na gruszkach mamy tak zwane wilki. Je można śmiało wycinać. Tak jak widać na przykład tutaj, albo tutaj, że to są wilki, tak? Te dwa na przykład, te dwie gałązki. Ale są też pędy, które owocują. I tak jak widać tutaj, że ono owocuje. Tutaj jest owoc, tutaj jest pełno owoców. Tu widać. Niestety, no, bardzo ciężko jest wyhodować czy to śliwki, czy gruszki, czy tam mamy brzoskwinie, czy inne krzewy i drzewka ozdobne bez pryskania, więc owocowe bez pryskania, więc no musiałem opryskać szczególnie na robaka te drzewka.
Ozdobne?
Tutaj też widać na tej śliwce, to jest śliwka węgierka również. No i na śliwce również mamy pędy, tak zwane wilki, które nie owocują, tak jak tutaj na przykład jest. Spokojnie ten pęd można wyciąć, ponieważ no, on nie będzie dawał owoców. Ale tutaj mamy, o, bardzo ładne grona. Pokażę też brzoskwinie, chodźcie za mną. Tutaj mamy brzoskwinie. No tutaj jest akurat podwieszone. Tutaj widać, że sporo jest tych brzoskwiń. Tutaj widać, ile jest brzoskwiń. Jest naprawdę brzoskwinia nam bardzo ładnie zaowocowała. No zerwałem akurat owoc, który no w środku po prostu już pęka. To jest akurat jeszcze, powiedzmy, nie tak bardzo zainfekowane, ale tutaj widać na tej pestce, że ona jest miękka, tak? Już zaatakował ją grzyb po prostu od środka, pękła. To też jest choroba grzybowa, która atakuje.
Brunatna zgnilizna.
Dokładnie.
Nic nie spada.
Na razie się trzymają, jest w porządku. No nie wszystkie są zainfekowane jeszcze. No sprawdźmy tutaj jakieś inne. No ten na przykład jest ok. Grzyba.
Te złe mają tutaj dziurę, która się dostaje, którą woda się dostaje do pestki i przez to się robi pleśń.
Tak.
O, tu leży jakaś.
No i tutaj jest z dziurą, czyli tu będzie grzyb, pokaż.
Tak. Spróbujemy. To na razie odłożę tutaj. O.
O, no.
Najlepiej po prostu wszystkie owoce, z tego co czytaliśmy, to usunąć, tak? Z drzewa.
To jest zgniłe.
Tak. No ogólnie te zarodniki przechodzą na kolejne owoce i no, zarażają kolejne owoce. Nawet ten grzyb jest taki inteligentny.
No ja tak chciałam powiedzieć, że robię mumię z brzoskwiń.
Tak.
Robię mumię z brzoskwiń, czyli na przykład jakoś mumifikuje ten grzyb, te owoce i on jest w stanie przez to utrzymać się sezon zimowy też, żeby na wiosnę owoc zleciał i tutaj zainfekował, zarodniki wytworzył, ale on spada dopiero na wiosnę.
Jakby...
Całą zimę tutaj wisi taka mumia, z tego co czytaliśmy.
Tak, z tego co Aleksandra wyczytała.
No i na wiosnę zlatuje, żeby zainfekować.
Pozostałe młode
I trzeba to zbierać, utylizować. I ty już masz też to kordycepsa.
mamy tak. Tak, mam zarodniki w sobie kordycepsa.
Bo sobie Łukasz zrywał i jadł i nie patrzył, co tam jest w środku i na pewno takie jadł pyszności.
Nie no, jak... Nie, jak ja zrywałem, to jeszcze nie były popękane, bo zrywałem...
No właśnie, to trzeba zerwać, a nie czekać, aż opadnie, bo te, które opadają, już mają dziurę.
Sprawdźmy to jeszcze. O, to będzie dobre.
No.
Proszę. Przejdziemy dalej. Tutaj co mamy? Tutaj jest chyba jak... Nie, tutaj jest borówka.
Mrówka.
Tu mamy jakieś owoce. Tu mamy owoce.
No to będziesz pokazywał?
Zmieniliśmy miejscówkę na szklarnię, tą nieogrzewaną, w której mieliśmy pelargonię, surfinię i rośliny jednoroczne. Tak jak widać, nie ma tutaj nic z roślin, które mieliśmy. Jest za to postawiony tunel, w którym ukorzeniają się roślinki. Hortensje, tutaj mamy trzmielinki, suchodrzew, wiciokrzew. Ogólnie te sadzonki ukorzenialiśmy jakieś 3 tygodnie temu. Ja poczytałem trochę, jeżeli chodzi o ukorzenianie i przygotowałem sobie taki plan ukorzeniania na 28 dni. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Teraz mamy godzinę 18 i tam w środku jest 27, ponad 27 stopni. A dzisiaj było ponad 50 stopni tutaj w szklarni. Pokażę wam, uchylę, jak to tutaj wygląda.
Rąbka tajemnicy.
Tak, tutaj mamy jakieś dwie, które już mi trochę zarosły, one były wcześniej wsadzone i po prostu tak je ułożyłem. Tutaj mamy nowe. Z tamtej strony też jest uchylone trochę. No różne, tam jest jakiś sedum. Nie wiem, niektóre z tych roślin się już przyjęły, niektóre nie. Nie chcę tutaj wyciągać wszystkich. Ale widać, że hortensje na przykład bardzo szybko się przyjmują. Idealne warunki to są gdzieś tam do, powiedzmy, tych 24 stopni i wilgotność powyżej 90%. Wilgotność akurat jest zachowana. Tutaj mam taki Już zużyty dość, nie wiem czy widać, 95 stopni jest. No dobra, teraz widać w takim świetle. 95% wilgotności. Tam jest około 11 tysięcy sztuk. Teraz przygotowujemy niespodziankę, również film będzie z tego, ale ogólnie za w przyszłym tygodniu chciałbym zapełnić całe. Tutaj powinno się zmieścić około 20 tysięcy sadzonek. Później będziemy to przesadzać w doniczki P9. To, co zostało jeszcze w szklarni, to jest trochę wieszaków. O, tutaj jest pajączek. Krzyżak nasz pospolity. O, uciekł właśnie. Dużo jest gatunków krzyżaczków. Pajączki bardzo pożyteczne. To jest marakuja, passiflora inaczej. Tutaj gdzieś były owoce nawet. O, tutaj są owoce, proszę bardzo. Małe marakuje. Gdzieś były takie, o, tu jest większy, proszę zobaczyć. Tutaj akurat inny gatunek, ten niebieski. Bardzo ładnie pachnie. Te czerwone to są królewskie. Passiflora królewska i ona najpóźniej kwitnie. Też ten kwiat, no różnią się te kwiaty od siebie, tak? Ten ma bardziej te płatki odchylone do tyłu. Ten jest bardziej taki, o, jakby na boki. Widać tu jakieś mrówki chodzą po nim. I zostały tu jeszcze thunbergie. Bardzo ładne posadziłem, powiesiłem tak naprawdę przed wejściem do domu. Już się zwieszają na ponad 1,5 metra. Bardzo fajne i wdzięczne roślinki. Tutaj jeszcze to, co pokażę, to tak naprawdę mamy automatyczne nawadnianie tego tunelu. Ogólnie gdzieś około powiedzmy średnio 4 razy na dobę powinno być zamgławianie tego tunelu, ale z racji na to, że rozstawiłem tutaj tunel w szklarni, rozstawiliśmy ten tunel w szklarni, no to jest potrzebne częstsze ze względu na to, że są upały, tak? Woda paruje, trochę obniża temperaturę, więc tak naprawdę od 7 rano włącza się pierwsze na 30 sekund podlewanie, później jest co godzinę do popołudnia, tak naprawdę później wyłączam i włączam, żeby załączyło się znowu o godzinie 7. Na ten moment jest w porządku, ja sadziłem to w torf z dodatkiem
Żwiru.
żwiru, trochę mi zostało perlitu, więc też dodałem niektórych. Ogólnie przymierzam się do takiej mieszanki z włóknem kokosowym. Jest jedna firma, która produkuje również korki, paper poty w tamtym roku wzięliśmy. W tym roku chcę kupić po prostu trochę worków i spróbować ukorzeniać nie w torfie, tylko w właśnie tym substracie z włóknem kokosowym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak naprawdę na tę chwilę to tyle. Tam jeszcze widać rozstawione węże.
Jeden mniejszy, jeden większy, to jeżeli chodzi o podlewanie właśnie roślin w P9. Nie wiem, czy będzie mnie widać, bo trochę pod światło, więc może o, z tej strony bardziej. Patrz tutaj, to jest główny winowajca zjadania mi borówek w tym roku. I jagody kamczackiej, i malin, i truskawek.
Nie tylko. No i brzoskwinie też sobie zrywa.
Pokażemy. Tak, brzoskwinie też. No, będziesz miał kordyceps.
Stając na dwóch łapach.
Gustawo. Dobry piecho. Tu jeszcze przyniosłem, miałem w szklarni. Zgadnijcie, co to jest. Nie będę wam podpowiadał.
Piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzu, co to jest za roślinka. Dość popularna. Jeżeli ktoś uprawiał, hodował tą roślinkę, to na pewno będzie wiedział. Dobra. Zostawię to tu na tą chwilę. Mamy trochę funki, mamy trochę hibiskusa. Pokażę, jak wygląda hibiskus. Tutaj akurat nie jest opylony. Jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić, ale od razu, jak tutaj są śmieci właśnie z pylenia, to wrzucimy. Tutaj jest hibiskus. To jest odmiana Woodbridge, chyba z tego co kojarzę. No on będzie kwitnął dopiero, gdzieś tu nawet widać pierwsze, o tutaj pąki. Z tego będzie kwiat. Tutaj poszukajmy jeszcze. Gdzieś, o tutaj widać dwa. Z tego będą kwiatki. Mieliśmy w tym roku sporą ilość róży. Sporo się tego sprzedało też. Tak, sporo się sprzedało również. Trochę szczepionych, trochę formowanych drzewek mieliśmy, również się posprzedawało. Jestem zadowolony, że udało mi się zdobyć fajny gatunek truskawki. Aczkolwiek nie jestem przekonany, czy to jest na pewno ten gatunek, który zamówiłem, ponieważ jest to odmiana licencyjna truskawki Colossus. Zamówiłem z Holandii truskawki.
Zrywa borówki.
Tak.
Chodź tu.
Tam jest właśnie winowajca zjadania borówek i później zastanawiamy się, czemu nie ma borówek i czemu to nie owocuje. A to owocuje jak najbardziej. O,
Tylko on jeszcze zjada te dobre. Dojrzałe, a resztę wypluwa.
to jest taki Midlands. Tutaj mamy jeszcze bardzo ładny krzew maliny. Tutaj już widać malinki, niektóre dojrzewają. To się już nadaje chyba, nie?
Mhm.
Jeżeli ja bym nie zerwał, to zerwałby ten pan, który jest tutaj obok. Tutaj widać chyba jakąś pajęczynkę. Spokojnie da się zjeść. Chodźmy jeszcze dalej. Za mną. Kupiłem dwa krzewy winorośli, tak na próbę. Nie wiem nawet, czy to są gatunki, które u nas spokojnie przetrwają, czy no, potrzebują dodatkowego okrycia, ponieważ takie też są u nas w Polsce. Jest kilka gatunków, które jak najbardziej można uprawiać. Są winnice, które bardziej się znają na tym.
Ale no spróbujemy, ponieważ wyglądają apetycznie przynajmniej. To jest eukomis, inaczej lilia ananasowa. Tego jeszcze zostało. Tam widać gdzieś kwiaty nawet. Tu mamy róże. Sporo już przekwitło. Sporo jeszcze nie. Tutaj mamy taką różę. Ona jest pachnąca? Tak, ona jest pachnąca. Zobacz, Aleksandro. Bo wy nie możecie tego poczuć, ale piękna jest, bo to jest taka pełna odmiana. To jest pnąca róża. Bardzo ładna. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy odmianę frezja. Frezja, która też jest pachnąca. Też możecie zobaczyć, bardzo ładna. Są na naszej stronie dostępne gwarczyk-rośliny.pl. Spokojnie można zamawiać, ponieważ mamy bardzo fajny zespół dwóch osób, mnie i pani Oli, które pracują nad tym, żeby wszystkie paczki i roślinki przyszły do Was w jak najlepszej możliwej kondycji.
Kondycja.
O, dokładnie.
Tu jakaś ładna.
Tutaj jest też róża pnąca i to chyba nawet ten sam gatunek, co pokazywałem. Tutaj jest chyba odmiana Nina, czyli ona jest taka rabatowa, czerwona. Tutaj, chodźcie. Tylko nie wiem, czy znajdę takiego ładnego krzaka, na którym będą owoce już. Tu gdzieś były? O, tu są. No tu akurat bidnie, bo tylko <laughs> dwa owoce. To jest mini kiwi.
Czekaj, no to znajdź lepsze. To jest to jeszcze? A czemu nie ma tych owoców?
To jest to. Tutaj są. Tutaj też są owoce, tu jest jakiś chwast, ale też widać owoce, ale mi gryzą komary. Tutaj co jeszcze mamy, to
Kota i psa.
tak, walkę dwóch gatunków. Tutaj mamy piękną odmianę hortensji. Tamta już jest trochę <laughs> przepalona, tutaj też ładnie kwitnie. Z tego akurat jestem bardzo zadowolony, bo to są hortensje wyhodowane przeze mnie, właśnie ukorzenione. One były w P9, ja je przesadziłem. No, zobaczmy, czy przesadziłem je jakieś 2-3 tygodnie temu. Zobaczmy, czy przerosły. No widać, że no, korzonki mają się dobrze. Podlewane było przed chwilą, też ładnie kwitnie. No około ukorzeniłem tak chyba tackę, więc no nie wszystkie się też przyjęły. Tam są dwa gatunki. Jeden gatunek chwasta na pewno i dwa gatunki laurowiśni. Tam jeszcze jest liguster. Ja nie wiem, czy widać mnie dobrze. Wydaje mi się, że jestem ciemny.
No jesteś, bo jest pod słońce.
No to w tą stronę.
Ale to jest brzydkie, ale dobra.
O, dobrze, jesteśmy. Oświeciło mnie. Zapraszamy wszystkich na nasze media społecznościowe oraz na stronę gwarczykrośliny.pl. Tam znajdziecie część z naszych roślin i próbujemy dodawać w miarę regularnie. Już zdjęliśmy Z naszej strony te rośliny, które gdzieś tam się sprzedały i te jednoroczne rośliny, a pozostałe również będziemy pokazywać w innych filmach i na pewno znajdą się również na naszej stronie, więc pozdrawia zespół gwarczykrosliny.pl. Yo! Nara!